Cześć, witajcie, z tej strony oczywiście Buzkaa i witam serdecznie na spawnie. E, pod ostatnim odcinkiem udało wam się wbić tysiąc łapek, więc jestem mega zadowolony. Pod tym odcinkiem dam wam challenge, żeby wbić tysiąc pięćset łapek. Jak wam się uda, to, to będzie kozacko po prostu. Może na następny odcinek wymyślę jeszcze jakiś challenge, który będziemy mogli zrobić. Natomiast ja w tej chwili muszę zjeść sto koksów, tak jak obiecałem. Więc sto koksów już mam przy sobie, więc będziemy je tutaj, słuchajcie, konsumować. A w dzisiejszym odcinku zobaczycie... Um, <laughs> patrzcie, jak patrzy. Zobaczycie, jak broniliśmy się w nocy i co działo się u nas w nocy w Kuboidzie Gildii Roll. Ogólnie bardzo łatwo do nas wejść, więc dużo osób nas w nocy odwiedza. Natomiast mamy w planach przeniesienie Kuboida i chyba po prostu po zamkach przeniesiemy Kuboid w inne miejsce. Bo ten jest trochę słaby, nie jest przemyślany, nie jest w ogóle jakby obronny, jest tylko pod design, więc nie ma sensu go potem skopywać i... i wiecie. Dobra, czekajcie, bo tu ktoś chce S S A, tutaj pewnie kowadłami zaraz będzie ktoś nawalał. Więc możemy sobie zrobi, zrobić, zrobić sobie screena. Chłop tutaj się zdenerwował, troszeczkę do mnie pisze jakieś takie dziwne rzeczy, żeby mu oddał. No wiadomo, jak za darmo to... Był taki challenge, także muszę sto koksów zjeść, słuchajcie. Żeby nie pozostać gołosłownym. <laughs> Zobaczcie, ile osób w ogóle tutaj biega na, na, na jakichś skryptach, które mają tego autoreconnecta i, i po prostu zdedali w nocy. U nas też bardzo dużo szóstek straciliśmy, ale jakby się tym nie przejmujemy, no bo to jest jakby tylko gra, tak? Nie ma co się spinać o straconą jakąś szóstkę, zawsze można kupić kolejną. A to, że mamy po prostu słaby kuboid, no to, to trudno, no. Niektórzy mają dobrze pokój zrobiony, niektórzy na przykład mają w powietrzu i dziwią się, że ktoś się wbija. Ja takich problemów nie mam, kopałem chyba dwie nocki w sumie z rzędu i nie było takiego problemu, także chill. Dobra, jeszcze trzydzieści sześć koksów i zapraszam do oglądania oczywiście dalszej części. Chłopaki, czy przeżywamy oblężenie?
Tak.
Exactly.
Grażyna.
To idę wam pomóc zdedać.
Yy, powiem ci tak, Miłosz.
Ty tu nie są.
Ich jest tutaj pięciu albo sześciu. Tak zwany...
No to dawaj, idziemy im nawalić. Ja tu koksem skupuję się i...
No ja, ja się biję z nimi! Ja seta low mam.
No te, ja też już ciągle z nim biję.
Grażyna. To nie jest jak, wiesz.
Nie jest kolorowo na rolowym rejonie.
Y, ta, ta, tak. Ej, ej, odejdź stąd! Odejdź stąd! Ej, seniorita, nie, nie, coś na awku. Karamba.
Pa, kolegę zawołał.
Aluwina.
Dobra, dawaj, dawaj, Astral tamtego, ja biorę tego, co?
Mam, mam
Ej, miałem łuk zabrać, zapomniałem łuku zabrać z tego. Sobie zrobiłem.
Dupie.
Astral, ja mam sześć refów, lecimy z nim.
Chodź, ja, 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 ci, ja ci mogę dać ten, yy, koksy.
Ja na koksie jestem.
Dobra, bliżej tu. On teraz, kurwa.
Dobra, to jest owca.
Koksa jem.
O, karamba nawet przyszedł bić, ty!
Karamba się ciągle z nimi leje.
To jest hit.
Mam dwóch, mam dwóch, mam dwóch.
No, Karamba też ma dwóch.
O, złoto mu wyrzucał na depozyt. Kurde. Knoka nie mam niestety. Ej, pod traktorem jest wejście do farmy w sumie. To ja może tu będę uciekał?
A, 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 a biegnij na mnie, a mnie, w lewo, w lewo.
Tutaj, tu.
Karamba, karamba, chodź do mnie, karamba do mnie, do mnie, do mnie, do mnie.
Tu też, tu, tu też ma. Tu, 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 chodźcie.
Karamba, plecy, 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 dawaj.
Dawaj Janusz, Janusz.
Bejtujemy ich do ten.
Ja na koksie.
Astral, o, chłop, następny, następny!
Dawaj go, jest.
Boją się, nie?
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, boję się.
Jest.
Nie, nie mam tak.
Ble, buźka plecy.
Dojechałem.
Czekaj, bo tu chłopy nam kurwa wypierdalali itemy, czy co?
Kaszka. Tak się bawić. Ten bez frajerki jest chyba.
Kurwa, to jest jakiś śnieżkarz.
Ta, bez frajerki, bez frajerki.
Szkoda, że nie mam... <clears throat> Szkoda, że nie mam knoka.
A, karamba, kur...
Przydałby mi się. Tu jest kolejny, co tu się dzieje?
Mówię, że jest ich za dużo. Nie, to ich puści, nie ma opcji, Buzkaa, że ten.
A, możliwe, że ktoś ich wpuścił.
No, blokiem i wiesz.
Buzkaa, bijmy tego, bez, bez frajerki jest ten chłop.
Mam dwóch.
Które?
Karambą go bije, karambą go bije.
No, dawaj, chodź do mnie, chodź do mnie, otworzę ci, chodź, chodź, otworzę ci, chodź tu.
A Buźkę bije, Buźkę bije trzech.
No.
Ast Astral, otworzę ci, chodź.
Ja, ja tu chcę bejtować, że uciekam.
Astral, za tobą. Za tobą.
Może... O, wiem co zrobię.
Tu, tu, Astral, tu.
Kurwa.
Co karamba robi?
Dzięki.
Kurw, zaraz zdechnę.
Mam cztery refy. Musisz mi pomóc, o kurwa. Chuj, zdechnę.
Seta nie mam.
Dawaj tu, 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 tu.
Czekaj, kurwa.
Ile tego typa jest?
Dobra, wychodzę bez seta. A co oni karamby dojeżdżają?
Pa, tutaj jakiś... Jakiś smurfi ucieka, ty. Chłop się w ogóle nie bije teraz.
Karamba ma te? A karamba...
Nie ma nic.
Dawaj, dawaj, confident go.
Ziomek.
On ucieka. Jak będzie rzucał perły, to za nim.
Oni ze sety naprawiają.
Nie, to my naprawialiśmy.
Nie mam perełek właśnie.
To chujowo trochę.
Owce wyszły, ty.
Dobra, walić. Ty, bo ten chłop tu ucieka, on nie wiem, chyba nic nie ma. On w ogóle nie bije się, tylko spieprza cały czas.
No nic już nie ma.
Dobra, za trochę chłopa ode mnie na scenie.
Słyszycie? Słyszycie?
Na, na...
Ej, ej, tu, tu, tu! Yy, Karamba, lewo twoje! Lewo na dole, fokus na tego typa. Tu, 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 na tego typa się fokusujemy wszyscy.
Nic nie ma.
A to ja go robię. Ja go strasznie...
On nic nie ma, no to zabijmy tego, co nic nie ma, tak? Ej, chodź też, kto tam się bije.
No on robi ze mną.
Janusz, Janusz.
Ja się... Ale ty fraj...
Ale nie, ten typek, Janusz, ten twój też nic nie ma.
Ale...
Ja
No to nie wiem,
Bij
go cały czas
zróbmy...
karamba.
klepałem.
Czekaj. O, dostał.
Karamba go dociska go po plecach, ty.
Ez.
Śmieciu!
Ja nie mam knoka niestety.
To dziurę trzeba zamknąć, to dziurę trzeba zamknąć. Tam
Ma,
No to...
ucieka, tam dziura jest, tam dziura jest właśnie tam.
o, ma, o, ma krzywe ręce, ten chłop.
Zaraz zobaczymy, kto ją zrobił też. Dawaj go, Astral,
Kurw, dorwał.
Sorry.
piznij go, dobra.
Tu.
Kolejnych dwóch jest.
Ajajajajaj. Ten chłop to... Czekaj, ja może... Kolejnych, kolejni przyszli, ale musimy się sfokusować na tym.
Kurwa.
Nawet jak ci bije po plecach, to nieważne, to staraj się bić tego, nie?
Dostał.
Confident, dawaj go, dawaj go. Kurde, bo tam ci już przyszli.
Mam go, mam go, mam go, perła, perła, perła. On nie zdąży perły ciekawe.
On się pali, on się pali już.
Kurwa.
Oj, Graszka, to będzie problem.
Musisz, musimy go pierdolnąć. Kurde, ten cel.
Nie ma rafu chyba.
Wal go, wal go, wal go.
On na koksie!
No to...
Kurw!
No to ostatniego ma raczej. No to już nie ma itemów raczej za bardzo.
Albo dorzucili, nie wiadomo.
Dobra,
No gdzie, jak my cały czas go gonimy?
walimy, dawalimy tego, dawaj.
Kiedy, kiedy, kiedy mogliby mu dorzucić? Dawajcie, jak coś to tutaj jedna perła jest i ucieczka pod traktor. Oj, sorry.
Kurw.
Janusz.
Taka oaza spokoju.
Luźna guma. Dostał, dostał.
Kurde.
Kurwa, już nie mam ani... Mam tylko refa jednego.
Dostał. Kolejny, koledzy będą mi pomagać.
Będzie rzucał? Będzie rzucał, czy nie?
Nie, nie.
Będzie, prędzej będzie, pa, rzucił chyba.
Pero, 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 pero.
Rzucił chyba.
Tak.
A oni się tam dobierają chyba, na tej górze.
Tam jest wyjście, tam jest wyjście.
Co ty gadasz?
Tam jest wyjście.
No to trzeba je załatać, a co my robimy?
Grażynka, nie uciekaj mi, misiu.
Jest tu, jest tu! Rzucił perłę, tam, tam perłę rzucił.
No, kur...
W prawo.
Mater.
Jak tu jest wejście?
Jest tam wyjście na milion procent jakoś, bo te, te się dobierają, schodzą stąd. A tu już chłop po ścianie chodzi.
Ej, patrz, oni, oni są w tym, w cave'ie są.
No nie...
W tym, w tym, w tym designowym.
Gdzieś tu jest tyle typa, morda.
Masakra.
Jakiś chłop na, na ten, na ścianie się buguje. Dobrał się pewnie.
A tym cave'em wchodzą, tym z wodospadem?
Nie wiem, ale ja tu widziałem, że w tych takich y, ruinach jakby łazili. No i chodzą na ten, nad slumsami teraz. Jakiś chłop tu na shifcie.
Tam jest przejście z, z źródła wodospadu pod design.
Jeszcze frajer był, ty. Nie wiem, kurw. Zaczyna mnie to bardzo irytować.
A jest tu chłop, którym...
Tutaj to idę, no.
Widzę, faktycznie.
Na dwieście? Brałem koksa i się wklejam.
Ja też.
Ja nie mam tak, ej, dałbyś mi buźkę jakiegoś, jakiegoś koksa i refo i ja tak teraz wszystko zjadłem już, nie mam nic.
O Boże.
No to trzeba kopać.
No ja kopię ciągle.
Pa, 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 zauważył.
Dobra, bijemy się w trzech na jednego teraz.
No.
Ej, on ma Tornsa? Nie. Ten nie.
I, i dobra, i no, mamy strzały, można z niego strzelać do Polaków.
Ktoś ma Tornsy. Chyba. Albo on...
Ten frajer pewnie.
Patrz, i tu trzeba też ściany porobić z obsa.
Zacznę się bugować.
Dobra, wy macie go na dole. Macie go na dole, je- tak?
To są na górze.
Wychodzi, wychodzi, tutaj się buguje.
Nowego skokaj. Nice.
Walcie go, walcie go. Na kramba na dole jest. Jak będzie się bugował, to go będę bił.
On polizie. Kurwa.
Czekaj, to zamurować.
Janusz, zeskocz.
Nie, chuj, sobie zamuruję.
Bo nie wiem, jak to ma być design karamba, nie? Żeby...
Murujcie, ja się z nim klepię. Mury, mury, mury. Ja się z nim klepię. Dawaj, jeden V
Dobra, ja tu będę do góry jak coś.
Kurwa.
Nie bij, nie kurwa!
Dobra, ja za dziesięć sekund. Zagramy w Tetrisa z nim.
Tam go knokajcie, tam go knokajcie. Tu,
To.
F F, F F wyłącz.
tu, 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 tu może.
Bo się sami napierdalamy.
Tu może, gdzie, gdzie, tu, tu może być. A F wyłącz, Miłosz.
Czekaj.
Dobra.
Kurwa, zdechnę zaraz.
Kobluj mnie, kobluj mnie, kobluj, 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 kobluj.
Jest zakoblowany.
Miłosz, Miłosz! Dobra, a, a ma lipę tu, zdechnie, zdechnie tu.
Co?
Nie ucieknie stąd.
Gdzie on jest?
Może do góry, ale jeszcze jeden chyba. Czy nie? Nie. Deratyzację musimy przeprowadzić, kurde.
Tak, tak.
Czekaj, kabluję, czekaj, zakabluję ich, czekaj.
Dobra, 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 teraz to już tam.
Zakobluj mnie, zakobluj mnie, zakobluj, zakobluj.
Pa- Pamiętajcie, co jest.
Twanuszki, został, został, został.
Co ty gadasz? Ma nogi? Ej, dobrze, dobra, teraz...
Tak.
Dajcie mi we...
O.
Kurwa, no.
Dobra, git.
Nice. Czekaj, jem koksa.
Koksa zaraz, Gra- Graszka, pomóż mi, pomóż mi, Grażyna, Grażyna, pomóż mi. Bo on, kok, on refilów nie ma i pereł, pereł już
Siema.
Jak wy tam, jak, jak wy tam jesteście, jak wy tam wbiliście, kurwa?
nie ma. On, on pereł już nie ma jak coś. Bijcie go, on miał już pereł. Nie wycykał.
Zakobluj.
Nie ma, mam dwadzieścia sekund mam.
Zakobluj mnie z nim. A. A faktycznie nie można.
Padło mu coś chyba. Bij go, Grażyna. On nic nie ma. Ostatnia perła chyba.
Na perę.
Gdzie rzucił?
Kurwa, jebany wodę.
Górę.
Zbugował nogi, nogi zbugował. Patrzcie.
Gdzie?
Tam.
No, faktycznie. Trafiasz go?
Przecykał.
Perłę rzucił chyba, perłę rzucił.
Przecykał?
Czekał?
Nie, nie przecykał.
Musiał.
Przecykał.
Ja pier...
Jest, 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 widzę, tu na górze jest. Dostał.
Idę na bazę.
Idzie do góry.
Ja wiem, jak oni ten wchodzili w ogóle.
Tepam się na bazę.
Nie może on wyjdzie, nie, nie wyjdzie.
Jest tu, jest tu, jest tu na górze. Na tej największej górze jest. Schodzi na dół. Kurde, mój zes.
Niech...
Dobra, ktoś konfident go ma. Schodzi niżej.
O, czema? Co ty robisz?
To jest, jest, jest.
No i padnie, już i padnie chyba.
Chodź go, zabijcie.
O kurwa, mam trzy serca.
Frajera.
No, ja też sobie zająłem dużo.
Oj, padłem. E, F F V w tle? Można tak? Kierowniku? Albo ja mam teraz włączę.
Można.
O, zaparujcie.
Ma te perły.
Dawajcie go, dawajcie go.
Krokajcie się.
Dobi.
Bijcie kondona.
<laughs> Oj, sorry.
Leć, Buzkaa, leć. Rozłóż skrzydła.
F F może wyłączę, co?
Ja na razie.
No i tak, trzy, trzy ser-, dwa serca mam.
Yy, włączysz?
Full. Możesz łączyć teraz.
No, karamba. Oj.
Za dziesięć sekund bind. Dobra.
Dobra, dawaj, tak się.
A to wyskakuje na pół ekranu, kurwa.
Sorry, kurwa.
No to jest na tak... Ja przez to watera raz nie zrobiłem, bo nic nie widziałem. A ten odpalał i off to cały czas. Kurde, po tym designie weźcie, róbcie kółko w drugą, bo on cały czas w kółko biega.
<laughs> Bez kitu, ty.
Nie wiem.
Ale knoka dostał z łapy, ty. Z łapy lepszy knok. Włączyłem F F A.
Dobra.
No teraz już nie ucieknie. Chyba. Kurwa.
Włączyłem.
Oj, sorry.
No idealnie we mnie. Nie no, nie hitajcie już z fajerki. Powiedziałem.
<laughs>
Jeszcze ma perłę? Nie, ale jego kolega jest...
No, jeszcze mam, wiem.
Nie, myślałem. Myślałem, że jego koledzy ten.
Jego.
Kurw.
Ale on, on gra jak... No, nie wiem, no w sumie już nic nie ma raczej, ale padł coś pięknie.
Nice.
A, brawo.
Zabiłem. To ja zabiłem?
To.
Tak.
No, osiemnaście dostałem.
Yy, łatwo.
Dawaj. Tylko jedno?
Ja pierdolę. O!
Ło, Refhill. No.
Kozak, nie?
Karamba, yy, ja też trochę mam.
To ja tobie zajebałem.
A! Taki jesteś.
<laughs>
No, tu tak sobie <laughs> siedziało sobie to samo.
Nie, dobra. No tu nawet złoto mamy w skrzynce, widzisz to bogactwo?
Nie było pilnowane, <laughs> to zajebał.
A, pożyczył sobie.
Pytanie.
No już nie mamy. Siema. Chciałem wam jeszcze pokazać, jak y, przepalam sobie złoto, ponieważ dużo osób robi przepalarki, które no nie do końca działają, tam w ogóle lejki na tej edycji coś, coś nie do końca tak działają, jak powinny. E, ja na początku korzystałem z przepalarki <clears throat> takiej zwykłej, z, z, właśnie z lejkami, tylko że ona była naprawdę mało wydajna i teraz e, w sumie pokażę wam mój sposób. No, no ja coś takiego sobie robię i według mnie jest to o wiele szybsze niż przepalanie w takiej automatycznej przepalarce. I dzięki, no właściwie przez to nagranie też chciałbym jakby policzyć, ile czasu zajmie mi przepalenie. Mam jeden save cały i tutaj trochę tego złota. E, jeszcze sobie tylko, słuchajcie, wyłączę drop węgla, bo właśnie kopałem, żeby tutaj uzupełnić. E, bierzemy do ekwipunku oczywiście złoto, kupujemy ulepszenia.
Kosztuje nas to po osiemdziesiąt sztabek wszystkiego, więc, więc kupujemy. I na pół godziny mamy boosta. W tych pół godziny na pewno się wyrobimy. Co prawda jest to bardziej czasochłonne, znaczy zależy, bo y, tutaj musimy stać, no nie? Musicie pilnować tych piecyków, przepalać, wciągać y, złotko, że tak powiem, z piecyków i wkładać złoto do przepalenia. Natomiast jeżeli chodzi o czas, coś tam się stało śmiesznego chyba. Jeżeli chodzi o czas, y, który musicie poświęcić na to, żeby to przepalić, to jest ono wiele krótsze i po prostu szybciej możecie sobie, o, w ten sposób e, możecie przepalić większą ilość, bo zobaczcie, tu już mamy po osiem, a jeszcze nie zdążyliśmy uzupełnić tak naprawdę wszystkich piecyków. Piecyków jest tutaj dosyć dużo, ale dzięki temu też na przykład z tej przepalarki korzysta kilka osób i nie ma potrzeby przepalania tego cały czas, tylko po prostu o, teraz jest moment, w którym ja przepalam sobie całe złoto i, i za chwilę na przykład jak skończę, to ktoś inny może sobie też przepalić oczywiście. E, weźmiemy sobie tutaj save, tylko który to był ten. I sobie tutaj zamknę przejście na razie, żeby tu mi nikt nie wbił, w razie czego. No i widzicie, tu mam jeszcze dużo, dużo złota do przepalenia. Więc uzupełniamy dalej, tu jeszcze mam całą ścianę. Bardzo dużo staków tu naraz wchodzi, to też jest mega e, fajna opcja, a przy tym booście zobaczycie, że e, bardzo szybko nam to wszystko zejdzie. Tu jeszcze, tu, tu. No, mam nadzieję, że wszystkie piecyki już pracują i cały czas możemy dokładać i brać mm, to złoto, więc też to szybko w miarę schodzi. To dokładanie złota. No, więc słuchajcie, jak na razie przepalam około, nie wiem, pięciu minut i praktycznie przepaliłem już e, powiedzmy wszystko. Znaczy, no, musi się dopalić jakby do końca, no nie? Ale zobaczcie, tutaj już na tej ściance mamy, mamy koniec. Po sześćdziesiąt cztery wszędzie. Tutaj się jeszcze przepala, tu się jeszcze przepala.
Tu też. No tu ta ściana również skończyła się już przepalać. <clears throat> Także jak widzicie, mega duża wydajność, około sześć minut, żeby przepalić cały safe plus, um, plus oczywiście tamta połowa skrzynki, która była. Więc wydaje mi się, że to jest jeden z najbardziej wydajnych sposobów, jeżeli chodzi o przepalanie złota. No cóż, ja po prostu tak robię, polecam wam również tak robić, jeżeli, jeżeli macie dużo tego złota do przepalenia, bo nawet kilka sejfów rudy można przepalić bardzo szybko, nie wiem, jakieś pół godzinki myślę. Skoro mi zajęło to pięć minut na tam powiedzmy półtorej skrzynki, to łatwo wam będzie policzyć, ile czasu potrzeba na przepalenie większej ilości. No, także, no, tak jak mówię, taki mój sposób i tyle w sumie.